Panie wójcie, no z całym szacunkiem, ale tu trzeba się, że tak powiem, zgodzić z panem Krzysztofem i z panem Mateuszem, że dość to jest, że tak powiem, przedstawiane chaotycznie, bo pamięta pan, że pan zaczął od tego, że reforma będzie już wprowadzana od następnego roku szkolnego. Potem to się zmieniło, że będzie dalej i że będzie dopiero wprowadzana od trzydziestego czwartego, ostatnio słyszymy. Na, na tych, na tych poszczególnych etapach to się zmieniało. Nie wiem, czy nie lepiej było to przegadać, tak jak tutaj mówimy, z, pań, z państwem dyrektorami, ale i z radnymi, i z pracownikami oświaty, wypracować jakiś e, e, pogląd w tej materii, natomiast pan to wypracowuje, czy powiedzmy przedstawia na spotkaniach i co spotkanie, to to się zmienia. Nikt nie jest w stanie z nas tutaj powiedzieć, na czym ta reforma, może z wyjątkami, na czym ta reforma miałaby polegać. Z mieszkańców, gdybym i okolicznych miejscowości, bo i Rabka jakby śledzi pańską reformę, i Mszana też śledzi, i Niedźwiedź śledzi, i pytają, na czym ta reforma ma polegać. Na przykład ja dostałem takie zapytania i powiedziałem, że to jest autorski pomysł wójta, ja nie umiem odpowiedzieć na czym. No, wiem, że jest zmniejszenie administracji i zmiana dyrektorów z czternastu na osiem, ostatnio nawet na pięciu, tak? No to to jest jakby jeden kierunek, ale inne kierunki tej reformy, no trudno powiedzieć, jak to ma wyglądać. I tutaj, gdyby to było przygotowane, przegadane i wystąpione z jakimś, no, że tak powiem, pakietem i wtedy rozmawiane o tym, to może by to wyglądało inaczej. Jak pan zobaczy te swoje, no, meda, social media, tak to się nazywa, czy na Facebooku, te swoje pięć filmów, które pan tam zamieścił, albo wypowiedź z radia R D N, no to, no to wszystko się to jakby zmienia troszeczkę.
Tak.
Każda wypowiedź jest inna.
Tak.
No ale ja nie wiem, czy potrzeba to tak publicznie i tak otwarcie konsultować, czy nie lepiej to jakby wypracować coś i potem konsultować. No o to chodzi, że tutaj jest jakby dość duży chaos.
Znaczy,
I druga rzecz jeszcze, ja, ja jeszcze nie skończyłem, jakby, bo już nie chcę wchodzić do, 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 znaczy dalej do oświaty. Wysłaliśmy zapytanie do pani kurator, napisałem pismo, jak przyjdzie odpowiedź, to jedno i drugie pismo zostanie jakby udostępnione radnym, to będziecie państwo widzieć. Natomiast ja mówię tutaj jeszcze chcę powiedzieć o jednej rzeczy. O współpracy z Radą pana, panie wójcie, bo pan to ładnie przedstawił w swoim wystąpieniu, że no ta współpraca jest bardzo fajna i że wszystkie uchwały są przegłosowywane. No, no czasem mamy pewien problem. On tutaj czasem wybrzmiewa i czasem jest w formie trochę nieakceptowalnej dla mnie też przedstawiany. Natomiast no jest problem, bo Rada jest organem, jest niezależnym od wójta. Niezależnie podejmuje decyzje i chcemy być brani pod uwagę w procesie jakby decydowania o tej gminie. I to, to by trzeba było jakoś, no, że tak powiem,
Poprawiać.
poprawiać. Bo mamy problemy. Mamy problemy z tym, żeby powiedzmy przy na przykład tym projekcie A G H fachowców na temat wodociągu, no w czym problem, żebyśmy się mogli spotkać z tymi państwem i porozmawiali. Może mądrze, może mniej mądrze, ale byśmy mogli im zadać pytanie, czy mogli usłyszeć ich odpowiedzi i reakcje na to, co, co my, co my na ten temat myślimy. Podobnie jest w różnych innych rzeczach. I mówi pan, że wszystko głosujemy, no tak, głosujemy pro publico bono dla dobra y, mieszkańców. Ale gdybyśmy przyszli imiennie głosować na poszczególne zmiany czy poszczególne inwestycje, pewnie to głosowanie wyglądałoby inaczej. Bo czasem mamy róż, różne poglądy i, i różnie, ale dla dobra sprawy no głosujemy za, tak? I to jest, no i to jest ta współpraca, od której nie uciekamy i chcemy wszyscy współpracować, ale no, ta współpraca musi się poprawić. I tutaj czasem rozmawiałem z panem zastępcą, który mówił na przykład o drogach, że spotkamy się, ustalimy no, te, te, no, kolejność rzeczy, kolejność inwestycji. Natomiast no, czasem się dowiadujemy, że to, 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 to będzie robione, a kto zdecydował, no, no wójt albo wójt no, w jakimś swoim gronie, ale nie padło to w gronie rady. No, no. My się dowiadujemy jako już rzecz postanowioną i mamy za tym zagłosować. No, nie chcemy być cały, całą kadencję traktowani jak urządzenie do głosowania. Nawet w reformie oświaty pan mówi w ten sposób, że dogadam się z rodzicami, jeżeli będą chcieć reformy, to zrobię tą reformę, ale po drodze jest jeszcze rada, bo uchwałę podejmuje rada. No jak nie? No,
Ja, jeśli mogę, panie przewodniczący, jeżeli chodzi o, e, jeżeli chodzi o tą reorganizację szkół, proszę państwa, no to ja uważam, że w tym temacie to najważniejsi są rodzice i dzieci.
no.
I dla mnie, no okej, rodzice, dzieci, mieszkańcy, dlatego też w głosowaniu, dlatego też w głosowaniu będą brali udział wszyscy pełnoletni mieszkańcy gminy Mszana Dolna.
Znaczy mieszkańcy, bo to, bo to nie tylko rodzice obecni.
Więc, więc panie, panie radny, Dlatego dyskutuję z rodzicami, żeby wypracować ten model. Ten model będzie też Państwu przedstawiony, ale to rodzice wiedzą, czy dane rozwiązanie będzie dla nich, dla ich dzieci korzystne, czy nie. Na te spotkania mogą przyjść też pozostali mieszkańcy. I tak jest, że przychodzą i starsze, i młodsze osoby, które nawet nie mają dzieci jeszcze. Więc przychodzą wszyscy, wspólnie dyskutujemy, po to są te formularze, żeby każdy mógł wyrazić swoją opinię na ten temat, żeby nawet ja nie wiedział, kto jaki wniosek składa. Na podstawie tych wszystkich zebranych informacji powstanie ostateczny, ostateczny model, proszę Państwa. Ja mówię też mieszkańcom, że nie wszystko, co zgłaszają, zostanie wzięte pod uwagę, bo nie wszystko się da po prostu wziąć pod uwagę. Więc to cały czas trwa i myślę, że większość mieszkańców to rozumie. Tak jak powiedziałem, do końca sierpnia będzie model przedstawiony, będzie wrzucony do publicznej wiadomości. Państwo też będą o tym wiedzieć. Następnie, proszę Państwa, jak już przejdziemy do tego głosowania, to rodzice zdecydują i to będzie tak, jeżeli rodzice, czy, przepraszam, mieszkańcy stwierdzą, że chcą tej reorganizacji w tym głosowaniu, to, to bo oczywiście to później uchwała musi trafić na obrady, na radę, musi być yy, i wtedy jest, i wy, i wy ostatecznie podejm-, wy ostatecznie podejmujecie decyzję.
Radę, radę. O tym, o tym mówię.
Ja, no, nazwijmy to w ten sposób. Yy, Wy dostaniecie od rodziców sygnał, w którą stronę chcieliby, żebyście wyszli, ale tak jest. To, że rodzice nawet zdecydują, że chcą tej reorganizacji, to koniec końców zależy od rady. Dla mnie jedyna, jedy, jed, jedyna rzecz jest pewna taka, że gdybym ja był radnym, no to ja bym się nie sprzeciwił jakby e, ludziom, którzy zagłosowali w ten czy inny, inny sposób, tak? Jeżeli natomiast e, nie zostanie e, poparta przez rodziców i nie będą chcieli tej reorganizacji, no to proszę Państwa, to żadna uchwała nie trafi na radę. Nic nie będzie robione w tym, w tym układzie. To już kończymy, to wtedy kończę po prostu temat, ale proszę Państwa, z tej reorganizacji, okej, tutaj, że są takie niedociągnięcia, takie niedociągnięcia. Z jednymi się mogę zgodzić, z innymi, z innymi niekoniecznie, ale gwarantuję Wam, że z samego tego hasła naprawdę wyszło już bardzo wiele pozytywnych rzeczy, do których między innymi należy to Centrum Wspierania i Rozwoju Dzieci Niepełnosprawnych. I proszę Państwa, Jeszcze ta druga rzecz. Więcej rozmowy z radnymi, więcej konsultacji. Okej. Okay. Postaram się zrobić więcej tych spotkań w ciągu miesiąca z radnymi, tych takich nieoficjalnych, gdzie będziemy wspólnie rozmawiać, no bo panie radny też pan doskonale wie, panie przewodniczący,
Czemu nieoficjalne? Co to jest?
Nie,
oficjalne mamy komisję i sesję.
ale zaraz, ja chcę, znaczy nie, ja chcę powiedzieć w ten sposób, że słuchajmy się wzajemnie nawzajem, słuchajmy
Nie pan, co pan gada w tej chwili? Po prostu pan, pan jest w budynku użyteczności publicznej, nie w swojej chacie.
Jasne, jasne.
się. Bo nie o to chodzi, żeby pan przedstawiał nam, no, że tak powiem, prawdy objawione. Ja tutaj biorę to w cudzysłów, a my mamy wysłuchać i zagłosować. No nie.
Dobrze.
My mamy swoje zdanie, swoje pomysły, może mądre, może mniej mądre, może akceptowalne, nieakceptowalne, ale słuchajmy się wzajemnie.